Na malowanie obrazów polegał na tym, że ja bardzo chciałem być na wernisażu wystawy Co słychać w Norblinie, ale jak to być na wernisażu, jeżeli człowiek jest w wojsku <laughs> i jest płot kolczasty, z drutu kolczastego. Więc to już było co innego niż ucieczka na pół dnia za płot, żeby pracować, żeby malować. Musiałem pojechać do Warszawy i z tej Warszawy wrócić i to tak jeszcze, żeby, żeby nikt tego nie zauważył. Niestety wtedy zaplanowany był poligon. Można uciec z miasta, ale nie można uciec ze środka lasu, gdzie są setki hektarów niczego. Nie da się tego zrobić. Więc yy, zrobiłem to tak. Poszedłem do dowódcy jednostki i powiedziałem, nie mogę jechać na poligon. On w ogóle oszalał ze złości, bo żołnierz mówi mu, że on nie pojedzie na poligon. To w ogóle było nie do pomyślenia. Ja mu wytłumaczyłem, że jestem artystą, mam wystawę w Warszawie i muszę być na wernisażu, znaczy, że nie mogę być na poligonie. On powiedział, nigdy w życiu. I powiedział, jak chcesz, to możesz porozmawiać z oficerem politycznym. I się zaczął śmiać, bo wie, był pewien, że to jest po prostu nie do załatwienia. Ja poszedłem wtedy do tego, będąc w pułapce, poszedłem do oficera politycznego tego pułku czołgów średnich i powiedziałem mu, panie pułkowniku, mam jedną sprawę do załatwienia, mam wernisaż w Warszawie, nie mogę jechać na poligon. Dowódca jednostki powiedział, że pan ma więcej władzy w jednostce niż on i że pan to może załatwić. I on się zaczął śmiać, powiedział pewnie. I podpisał mi papier i następnego dnia jechałem już do Warszawy, a nie na poligon.
Słuchaj.